Podobno jesteś liderką, która ma czas.
Tak.
Jak ty to robisz? Skąd w ogóle ta plotka na mieście?
Nie, w ogóle dzisiaj się śmieję, bo miałam spotkanie, że wiem, że jesteś bardzo zajęta i tak sobie myślę, nie, nie jestem. <laughs> Słuchajcie, tak to robię, że mam super zespół. Naprawdę. Oczywiście czas zaczyna się kurczyć w momencie, jak ktoś postanawia jednak szukać szczęścia gdzieś indziej, ale i teraz jestem przed taką właśnie sytuacją, że wkrótce będę troszeczkę miała tego czasu mniej, ale słuchajcie, mam czas, bo mam fantastyczny zespół i ja naprawdę wychodzę z założenia, że plusem tego, że ja moją karierę tak naprawdę zaczynałam od samego dołu drabinki, to po prostu ja pamiętam, jakie ja miałam potrzeby jako pracownik, jak byłam menadżerem, jak byłam dyrektorem i ja się staram po prostu, żeby ci ludzie mieli to, czego ja potrzebowałam, a to, czego ja potrzebowałam, to żeby mi się nikt nie wtrącał. I ja teraz staram się dokładnie robić to samo, czyli jestem zawsze do dyspozycji, jak ktoś chce, no bo mam czas, ale staram się naprawdę nie wtrącać, bo uważam, że miarą mojego sukcesu przez całe życie było to, że zawsze miałam lepszych ludzi niż ja. I oni po prostu wiedzą, co robią. I potem sobie ewentualnie się spotykamy i się kalibrujemy, a jak czasami myślę, że być może lepiej obrać inny kurs, no to sobie o tym rozmawiamy. Jestem postrzegana, żeby było jasne, jako osoba ultra wymagająca. Tak jestem postrzegana, ale zawsze tak było. Ja dużo od siebie wymagam, no i potem wymagam sporo, ale wracając do tego, że jestem <laughs> nastawiona na targety, ponieważ te wyniki się robią i to jest fajne, bo można myśleć poważnie, strategicznie o przyszłości i fajnych rzeczach, no to po prostu mi zależy, żeby tam się wszystko na końcu zgadzało. Ale dlatego mam czas i mam tego czasu naprawdę, mimo że teraz mam intensywny okres konferencyjny, koniec roku, za chwilę nowe cele i tak dalej, to po prostu ja mam ten czas.